Kropi deszczyk. Fajnie, nie? Kropi tak, że musieliśmy się zatrzymać. Ja pierdolę. No na razie nie możemy jechać. Musimy siedzieć. Widok z pokoju hotelowego. Takie góry. Właśnie tam się wybieramy. Jedziemy nad wodospad. Mam zamiar w nim pływać, Tomek też. W nocy to były dziwne dźwięki, odchodziły z tych krzaków. Jest, jesteśmy po prostu w, w górach. Dżungla jest tam, po prostu piękna jest taka, nie mieliśmy jak się zatrzymać, żeby sfilmować. Jest coś niesamowitego. Nie mogliśmy się motorami zatrzymać, było bardzo niebezpiecznie, ale daliśmy radę. Jechaliśmy normalnie tiry trzy centymetry ode mnie. O, masakra, ale pięknie. Piękna dżungla była, piękna. Dobra, zjeżdżamy w dół.
Mhm.
Nad wodospadem. Sobie.
Wow.
Ale ogromny, co?
Robi wrażenie.
E kurwa mać. Ogromny jest. Patrz na górę tam, zobacz, jak się woda leje.
No.
On jest ogromny.
On jest ogromny.
Mm.
No.
Wow.
Jestem pod wrażeniem.
Mm.
Załóż sobie na kalendarz. Będzie mokre tam.
Jak on się nazywa ten wodospad?
Co?
Jak ten się wodospad nazywa? Lumbri? Lumbri?
Coś takiego ma.
O Jezu, pod ziemię jedziemy, a nie. Siadamy. Pod wodospadem. Wiadomo.
Ale patrz jak tu wieje. O kurwa, patrz. Pięknie. Tam dalej ten biały punkt jest Noa. I to my. Chyba widać, nie wiem. Taki tam wodospadzik. O Boże. Jedziemy. Ja na motorze, <laughs> haha. Crazy. Jedną ręką kieruję. I trochę się obawiam. <laughs> Jadę! <laughs> Juhu! Pod górę. Dlatego tak wolno. Do boju, Polsko. Taki ładny Wietnam jest. Muszę teraz zwolnić, bo kurwa zaraz się wyjebie. Jedną ręką kieruję. O. Takie wille niektórzy mają ładne. Nie wiem, chyba skręcamy. Nie, jedziemy dalej. Dobra, jedziemy dalej.
Kurde, no chujowo tak jedną ręką. Tutaj śmieci wyrzucają czasami, tak? Tam Tomek z przodu jedzie, czerwone światełko widać. Wyłączam kamerę. Nasz hotel za czternaście euro albo dwanaście.
Enjoy the little things. <laughs>
Pajęczyny ogromne. A to ma Janusze.
I prawdziwa herbata.
Nie wiem, ale ja widzę na różowo światełko. Jest różowe czy czerwone?
Czerwone.
Ja widzę różowe.
Jakie grzybki jadłaś?
<laughs> Chińskie jakieś były.
<laughs>
I kurze łapki.
I kurze stopki. Żyłabyś w takim domu?
Pewnie. To bym po swojemu urządziła.
No, na górze kurwa sypialnia. <laughs>
Nie, by przytulniejszy by był.
A to na pewno. Domek z piernik.
Żyrandol ładny jest.
Domek z piernika.
A, zaraz zobaczę. Łazienkę jak wygląda.
Pomieszczenie suszarnicze.
Nasza herbata, normalnie Liptona dostało się, działo się. A tu łazienki takie jak wszędzie, czyli prysznic z kiblem razem. Tu jest spust wody, zlewik. A tu mamy taki widok.
Jak, ciepło ci czy zimno?
Tak sobie.
A żeby usiąść?
Czekaj, gdzie te różowe światła widzisz?
Tam.
A no, tam jakieś różowe światła są. Nie, Tomek, ja idę do środka. Tam jedliśmy kurze łapki. Fu. Dobra, ja idę do pokoju, bo mi zimno. Nasze łóżko. A tu się suszą nasze przemoczone rzeczy. Wiatrak chodzi. Z zimnym powietrzem. Jest trochę mi zimno, bo strasznie zmokliśmy bardzo. Nasze buty, które normalnie walą grzybami. Nie będę podchodzić za blisko. Lepiej. No i tak sobie tutaj, o.
Dobra. Zmarzłam, zmokłam. Idę teraz brać gorący prysznic. Mam nadzieję, że jest ciepła woda. Tararara, znamy wasze sztuczki. Mówiłam, polska muzyka jest najlepsza.
Ona chce być jak Mona Lisa. Mam cash i kartę Visa.
Kartę pizza.
Moje życie loco la vida. Uh, uh, uh.
O, o.
Ona chce być jak Mona Lisa. Mam cash i kartę Visa. Moje życie loco la vida.
Yes, yeah!
Ja widziałem, jak wychodziła
Ze złotych tarasów.
uśmiechu nie zapomnę.
Uuu.
Panorama tam w Marriotcie, apartament na hasło. Dziś jest nasze, jutro nie ma, nikt nie zatrzyma.
Bye.
Ja widziałem.
Jesteśmy w Dala, prawie tysiąc czterysta, ponad tysiąc czterysta metrów nad poziomem morza. Góry i doliny. Pięknie. To nasz hotel. Ciao. Właśnie zjebał mi się motor, kurwa, jedzie mechanik. Na szczęście jakiś podjechał, zobaczymy, co będzie dalej. Jesteśmy w górach, kurwa, jest chujowo. Ja to wodospad. Motor mi się zesrał w górach. Jadę teraz z panem mechanikiem, zaraz zobaczycie. O, tu jest mój motor. A tam Tomek z tyłu. To pan kierowca? No i dupa. Ale jedziemy do mechanika. On nam z nieba spadł. Staliśmy w środku dupy, chmury, w jakimś górach pięknych. No i co? No i dym poszedł mi spod tyłka. Się okazało, ech, że coś tam się zjarało, no. O Boże. No i teraz jedziemy. Chce od nas milion. Milion to jest czterdzieści dwa dolary, ale już jedziemy ponad pół godziny. Fakt, trzydzieści na godzinę, może czterdzieści, bo już te góry najgorsze minęliśmy, teraz jesteśmy, może powiedzieć, na prostej drodze. No i ten, i chyba nas wiezie do Nha Trang, tam gdzie w ogóle mieliśmy dojechać. To jest, to było siedemdziesiąt dwa kilometry przed tym miastem, jak mi się zesrał ten motor. Ja tak do niego gadałam. Motorku jedź, mój motorku jedź. On się kurwa wziął i zesrał. Kurwa.
O, trąbią, to normalne, bo ktoś chce wyjechać czy coś. Skutery w ogóle, to nikt na nikogo nie patrzy zresztą. Droga jest pusta, bo nie jest uczęszczana przez tiry. To jakieś takie o. Górska droga, niestety, no tiry by sobie nie poradziły na tych zakrętach, mam na filmiku na innej kamerze. A tak w ogóle to buziaki. Kocham was mocno. Wszystkich. Nie, no. Tak mi zatrzęsło jakoś. No wczoraj jadłam kurze łapki. Było w spisie, Google przetłumaczył, że to jest kurczak wyciągnięty. Jak kurwa, wyciągnięty, ale kurczak, nie wiem co znaczy wyciągnięty. Ona mi kuźwa kurze łapy przyniosła. I jeszcze kazała je ugrillować. Ja zjadłam jedną, Tomek zjadł resztę. Fu. Ale trzymała mnie ta łapka długo. Jeść mi się nie chciało. <laughs> Z chrząstkami trzeba było zeżreć. Nie wiem, o co chodziło, tak chrząchało między zębami, ale zjadłam. Dobra, buziaki dla wszystkich, kończymy. Siku mi się chce, strasznie. Pa, pa. O. No i tutaj mamy, pan mechanik naprawia nam motor. Mój. Chyba jeszcze cała instalacja zjebała. Nie wiem, co to będzie. Ile zapłacimy, bo chyba zrobić zrobi, tylko kwestia... Kurwa, no wkurwia mnie te płacenie tutaj dużo, bo jesteś biały. No ale trudno. Może ten nie zedrze. No, mój motor. Mamy full service. Dostaliśmy jedzenie. Liczi. To są ziemniaki słodkie. Fistaszki, jakieś ciastka. Stolik. Parasol i piwa. Heineken cztery procent. No, ja nie piję, ale Tomek wypije za dwóch. Chłe, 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 chłe. Tak, Tomek? Ty pijesz? No, pijesz takie małe piwko. Kurwa, pierdniesz i już. To się pojedziemy, kurwa, zamiast do miasta to w pizdu.
Jesteśmy w pizdu.
<laughs> Później sfilmujemy, jak będzie Tomek po drugi będzie oglądał.
Heineken.
Okej.